Siemano, siemano. Już dziś ogłosili moją walkę rewanżową z Robertem Ruchałą. Zabrał mi zero z rekordu, a teraz ja zwyciężę walkę o pas z nim w rewanżu i zrobimy naprawdę kosmiczną walkę. Nikt na mnie nie stawiał, nikt! Teraz już wiecie, po co tu jestem, po co taki mocny obóz przygotowawczy. Mam rewanż z Robertem, mam walkę o pas. Tak jak powiedziałem, nie chcę wracać, jeżeli to nie będzie walka o pas. Dziękuję, KSW. Doceniliście mnie, mam walkę o tytuł. Kontuzja nie pozwalała mi wcześniej zawalczyć, mimo jakiejś tam presji, którą chcieli na mnie wywołać. Nie złamałem się i mamy ten termin, który chcieliśmy. No i po to tu jestem, po to jestem w Stanach na ciężkim obozie przygotowawczym. Zasuwam w Kill Cliff tak ciężko jak mogę, bo jestem bardzo blisko spełnienia jednego ze swoich marzeń, czyli zostania mistrzem KSW. Dla mnie będzie to coś naprawdę wielkiego. Jako dziecko jarałem się KSW, oglądałem. Teraz mam okazję zostać mistrzem i być wymieniany w gronie naprawdę wielkich ludzi w tym sporcie. Przyjechałem tu naprawdę włożyć ciężką pracę i jestem gotowy zrobić wszystko, żeby zdobyć ten tytuł. Pierwsza noc za nami, wczoraj lot. Wynajęliśmy sobie furę, piękny samochodzik Nissan, będzie nam służył przez kolejne 5 tygodni. Jutro wjeżdżamy na treningi, a w tej chwili lecimy na zakupy i trochę pozwiedzać to piękne miasto. Szukamy tych zakazanych amerykańskich odżywek. <laughs>
A co masz?
No nie wiem, po czymś takim to wydaje mi się, że już byśmy we Francji nie zawalczyli.
Będzie boom.
<laughs> Bierzemy chyba to ciastko, nie? Peanut butter cookie. Ale mamy masło orzechowe w wariacie, to wrzućmy sobie chocolate chip. I do tego masło orzechowe to będzie, wiesz, mix, nie?
Tak powiesz?
Co? Przepraszam? Yeah, thank you.
Dziękuję.
Myśli, że dzięki tym butom będzie biegał szybciej niż ja, ale bez szans.
Adi, po co ci te buty?
Będę szybki i wściekły.
Podobno chcesz być szybszy od Patryka.
Ja jestem bez tych butów nawet.
Ja myślę, że dzisiaj poznamy wynik tej rozmowy.
Na 100 metrów, na 100 metrów.
Nie?
<laughs> Tylko weźmy pod uwagę, bo teraz zaczynają się wymówki, ale chłopiec dopiero po walce, a ja dopiero zaczynam swój camp.
A to dla kogo to jest korzyść?
No w sumie nie wiem. Znaczy po walce to jesteś w formie, ja tak przypuszczam, nie?
No nie wiem, zobaczymy.
19:30 lecimy na pierwszy rozruch podczas tego obozu. No i co, wyjaśnimy zaraz to, o czym mówiliśmy w sklepie, tak?
Sprawdzimy, czy jest gotowy.
Sprawdzimy, kto jest szybszy. <laughs> Pozdro.
No i jak? Kto szybciej biega?
Na miejscu cały pierwszy byłem ja.
Gdzie? Nie prawda.
A kto otwierał drzwi?
A, no drzwi otwieram, no dobra. Ale tak to wcale nie był szybszy.
I wszedł pierwszy. Był.
Nie.
No i jak pierwszy rozruch?
No ja. No, ciężkie mam nogi, ale ogólnie jest bardzo, bardzo przyjemnie. Przyjemnie się biega po ulicach Miami. Troszeczkę rozciąganka i możemy iść na kolację. Jesteśmy aktualnie w knajpie, która się nazywa Drunken Taco? Drunken Taco? Czyli co? Tequila, tacosy.
Pod nos.
O! <laughs> Ja zadziarkę co mam w głowie. Let's go! Let's go, champ!
Siema.
Let's go, champ!
Gotowi na pierwszy trening?
Pierwszy trening w Miami.
Adi gotowy?
Gotowy popatrzeć, jak się chłopaczyna męczy.
<laughs> Adi jeszcze po walce trochę. Dopiero parę dni, także musi odpocząć.
Spokojnie, ja będę odrabiał za dwóch.
W kogo się wpierdalasz, Patryk? Mów wprost, no.
Nie, obojętnie, ten. Kto tam jest największy?
W Patryka Grabowskiego. <laughs>
No. <laughs> Kto tam jest największy oprócz Patryka? Bo nie oszukujmy się, nie będziemy atakować Polaków za granicą, nie? Także wolałbym jakiegoś... Nie, nie powiem tego, bo to nie będzie poprawne politycznie.
Ostatnio dostaliśmy żartobliwy ochrzan, że nie przyjechali Polacy bez polskiej wódki, więc proszę bardzo. Dobra wódeczka dla trenera, także wszystko powinno być dobrze, dokładnie.
Wszystko kulturalnie. Wygrywasz moje rozwalone łóżko, no.
Samo życie, Patryk, samo życie.
Wejdę na takiego brudasa. No ale no cóż, tak jest. Jest jak jest. Albo it is what it is.
O, widać, że już pobyłeś w Stanach prawie dwie doby. <laughs>
Duolingo zainstalowane, ficik jest, idziemy.
Dobra, Patryk, jedziesz na pierwszy trening. Czego się spodziewasz tak już poważnie?
To znaczy, wiesz co, nie mam tak naprawdę żadnych oczekiwań, po prostu cieszę się chwilą i tym, że wiesz, że kurczę, no nigdy w życiu nie spodziewałem się, że będę trenował w Stanach, nie? Niesamowita podróż. Samo to, że wiesz, że mogę robić takie rzeczy, to jest coś pięknego i bardzo mnie to napędza, także zaraz będę czerpał z tego, co chłopaki mi tutaj zaoferują. No i myślę, że na pewno będzie ciężko, ale będzie warto.
A tu kolejna polska supergwiazda.
Polska za granicą, witamy.
<laughs> Jak się czujesz, Patryk?
Dobrze, bardzo dobrze. Dzisiaj zapaski, także jest okej.
Mocny trening dzisiaj?
Mocny będzie, mocny. Każdy trening jest mocny.
Jak pierwsze wrażenie? Pół treningu za tobą.
Fajnie, fajnie. Jest, zrobiłem z dwoma Rosjanami, także Russian motherfuckers są mocni. Ale jest dobrze, tylko ten jetlag jeszcze trochę dokucza. Myślę, że maksymalnie tydzień i będziemy ich tutaj wyjaśniać.
A jak widzisz chłopaków, dużo jest w twojej wadze?
Tak, bardzo dużo i mega poziom. Jaram się strasznie. Ciężka praca, mocne zapasy. No ale tak musi być. Ciężko było naprawdę przez ten jetlag, ale no tak jak mówiłem, tydzień będzie gitara, porobiłem z mocnymi gośćmi, ale też zobaczycie na nagraniu.
Czapla zaczyna 9:45, ciężka waga, a my 10:30. Tylko że my to razem przyjeżdżamy, tarczki pykniemy jemu na rozruch, w tym czasie jak on będzie miał sparingi, to ja mu coś tam podpowiem, rozruszam się i wiesz, i dopiero zaczynamy.
No tak. No. No tak.
Także to jest mój wyjazdowy head coach generalnie.
A we wtorki odwrotnie.
Wszyscy się tu śmieją, wszyscy zazdroszczą, wiesz, mówię, nie podpowiadaj mu, nie podpowiadaj mu, nie?
Zwycięstwa
Wiem, to kojarzę.
No ale wczoraj na przykład na technice zapaśniczej Damian mu wszystko tłumaczył. Wszystko, dosłownie każdą jedną, wiesz, każdy jeden ruch, on wszystko mu tłumaczy.
Jest tym praktykiem, a nie technikiem.
Podstawowe wejścia powinien
<laughs>
Japanese?
Głowa mnie boli. Chyba mi się bania przegrzała. Procesor przegrzany. Paliła mi się płyta główna.
Pierwszy trening najgorszy zawsze.
Byłem w wariacie w drugiej rundzie zapaśniczej. Tak, walczyłem o życie. Mówię, co?
Dlatego jak my przylecieliśmy, to my przylecieliśmy w środę, to w czwartek odpuściliśmy sobie poranny trening, dopiero zrobiliśmy sobie po południu technikę.
W środę wieczorem
Dzisiaj, wiesz, ten zapasy już później nie będę robił, wiesz, treningu dzisiaj, tej motoryki, tylko co, jutro myślałem te sparingi, tylko może być ostro, nie?
to w sumie podobnie. No wczoraj zajebiście trener Adriano po pierwszej rundzie mówi, że co my Że nieważne, czy jesteśmy kolegami, braćmi czy coś, chcemy dla siebie, nie. Jak tak ma być, to schodzimy z maty, nie? Mamy się na... Więc zajebiście.
Super!
Także przygotuj się od początku na grzaniu, nie?
Idealnie na jetlagach.
Ile zostaje, Artur?
3 tygodnie.
3 tygodnie.
Ale nie robię sparingów.
Szkoda.
Wjeżdżamy na amerykański balecik.
What's up, little baby? It's Ferris, you know it's me again. Walking to the party, I'm fresh, clean, and I'm elegant. Brand new suit, I smell like money, that Gucci scent. Drinking Casamigos with bitches that can't afford the rent. Cash flowing, pockets growing. Wake up, blessed every morning. Just in case y'all didn't notice, I'm the fucking shit up in this bitch and everybody knows it. Cash flowing, pockets growing. Wake up, blessed every morning. Just in case y'all didn't notice, I'm the fucking shit up in this. Cash flowing, pockets growing. Wake up, blessed every morning. Just in case y'all didn't notice, I'm the fucking shit up in this bitch and everybody knows it.
Ooh, damn. Jo. Weszliśmy tu, żeby coś skamerować, ale te ciastka wyglądają tak dobrze, że chyba nie wyjdę bez nich. Nie, this one, nie.
Pozdrowienia do Akopa.
Akop, przepraszam, ale sam widzisz. Patrz to. Patrz to kombo.
Musisz przekazać smak widzom.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Polecam, polecam. Fiu, fiu, fiu.